Moi drodzy, objętość prostopadłościanu, zadania tekstowe. I zaczniemy sobie od zadania siódmego na stronie 226. Będziemy robić zadania tekstowe, ale też będą zadania z zamiany jednostek. Także też sobie poćwiczymy. Ok. Ile co najwyżej wody może zmieścić się w 3-litrowym garnku? 3-litrowy garnek. Na poprzednich lekcjach mieliśmy podane podstawowe jednostki dotyczące objętości. Czyli ja sobie może zrobię to na czerwono, Wy też możecie zrobić, jeżeli ktoś nie pamięta. 1 litr to jest po pierwsze 1 decymetr sześcienny, a po drugie, gdy zamieniamy na mililitry, to jest 1000 mililitrów. Dodatkowo 1 mililitr to jest 1 centymetr sześcienny. Zatem 1 litr to jest również 1000 centymetrów sześciennych. No to spójrzmy, co my tutaj mamy. W 3-litrowym garnku może zmieścić się 30 cm sześciennych. No chyba za mało. Skoro 1 litr to 1000 cm sześciennych, no to znaczy, że 3 litry to będzie 3 razy 1000, czyli 3000 cm sześciennych. I jest to odpowiedź B. Centymetry sześcienne. Dobrze. No to kolejne jednostki, ósme zadanie. Poćwiczmy, ponieważ to jest skomplikowane i może to komuś sprawiać problem, więc zrobimy te zadania. Dobrze. Podpunkt A. 9 dziesiątych decymetra sześciennego. No i teraz mamy możliwość, tu jeszcze sobie dopiszemy, zobaczcie, decymetr sześcienny. Skoro to jest litr, to znaczy, że to się równa 1000 centymetrów sześciennych. I pierwsza rzecz, jaką możemy zrobić, to po prostu zamienić decymetr sześcienny na 1000 centymetrów sześciennych, wykonując mnożenie razy 1000. I będziemy mieć zasada przesuwania przecinka 900 centymetrów sześciennych. Pokażę Wam troszeczkę inną metodę, która też jest ok. Ważne jest, żeby pamiętać, ile decymetr sześcienny ma centymetrów sześciennych. Zobaczcie. Zamienię to sobie najpierw na ułamek zwykły, że to jest 9 dziesiątych. Cały czas pamiętając o jednostkach. I teraz wiem, że decymetr sześcienny ma 1000 centymetrów, więc muszę mieć 1000 w mianowniku. Zatem rozszerzam. Góra też musi być rozszerzona. I teraz Licznik mówi mi, że mam 900 cm sześciennych. Jak będziecie liczyć, wasza sprawa, byle poprawnie. Dobrze, zajmijmy się kolejnym przykładem. 450 cm sześciennych chcę zamienić na decymetry sześcienne. Ważna rzecz, gdy zamieniamy mniejszą jednostkę, no centymetr jest mniejszy od decymetra, gdy zamieniamy mniejszą na większą, no to warto sobie to zapisać w postaci ułamka. To znaczy, jaką częścią jednego decymetra będzie 450 cm sześciennych? Wiem, że jeden decymetr ma 1000 cm sześciennych. No będzie to 450 tysięcznych. No i oczywiście mogę to zapisać w postaci ułamka dziesiętnego z zerem lub bez. To ostatnie zero możemy zapomnieć. Nie widać. Oj, ucieka mi z ekranu. Dobrze, przejdźmy dalej. B. 53 cm sześcienne. Ile to jest decymetrów sześciennych? Znowu, jaką częścią decymetra są centymetry sześcienne? Jedną tysięczną. A skoro mam ich 53, to jest 53 tysięczne. No to teraz mamy metry. Zobaczmy. 15 setnych metra sześciennego. Ile to jest decymetrów sześciennych? Ok. No to pokażę Wam jeszcze inną fajną metodę. Zobaczcie. 15 metrów sześciennych, no to ma 15 setnych, 15 setnych i teraz metr sześcienny to jest tak naprawdę metr razy metr razy metr, prawda? No to jest potęgowanie. Ja chcę to zamienić na decymetry sześcienne, więc te metry mogę zamienić na decymetry. Zobaczcie. 1 metr ma ile decymetrów? 10. Razy 10 i razy 10. Zatem razy 1000 decymetrów sześciennych. Przesuwamy przecinek i mamy 150 decymetrów sześciennych. Zobaczcie. Tak też możemy policzyć. To było B. No to nam jeszcze zostało C i D. Dwa przykłady z C. 75 decymetrów sześciennych. Ile to jest litrów? 1 decymetr sześcienny to 1 litr, zatem 75. Zero filozofii. I 6 litrów. Ile to jest mililitrów? 1 litr ma 1000, a 6? 6000. Zobaczcie, wcale nie jest takie trudne, jakby się wydawało. Dobrze, przejdźmy dalej. Dziewiąta.
Podstawą graniastosłupa jest kwadrat o boku 15. Graniastosłup, który ma w podstawie kwadrat, to jest też prostopadłościan oczywiście. Ale ważna jest informacja, że jeżeli mamy kwadrat, to możemy sobie tutaj od razu zapisać 15 centymetrów. Wysokość graniastosłupa wynosi 2 decymetry. Oblicz objętość, wynik podaj w centymetrach sześciennych. Dobrze, no mają być centymetry sześcienne. Pierwsze, co musicie zauważyć, że mamy różne jednostki. Tu są centymetry, ale tu jest decymetr. No to zamieńmy od razu na centymetry. I liczymy objętość. Pamiętajmy, długość, szerokość, wysokość. 15 razy 15 razy 20. Mogę sobie zrobić pisemnie, nie muszę mieć tego w pamięci. 5, 6, 70 i 5, 1. 5, 2, 2. I razy 20 jeszcze musimy zrobić. 225 razy 20 to jest 450 i jeszcze 0. O, nie razy 0, tylko 0 dopisujemy. Centymetr sześcienny, czyli odpowiedź. Objętość wynosi 4500 centymetrów sześciennych. Zobaczcie, łatwe są te zadania. Po prostu ćwiczymy używanie wzorów, ćwiczymy przy okazji rysowanie rysunków pomocniczych i jednostki. Dziesiąte. Podstawą prostopadłościanu jest kwadrat o boku 11 decymetrów teraz. Dobrze, rysunek pomocniczy. Objętość jest równa 2420 decymetrów sześciennych. Ile wynosi wysokość? Tym razem mamy wyliczyć wysokość. Moi drodzy, objętość liczymy znów to samo. Długość, szerokość, wysokość, czyli 11 razy 11 i razy h, którego nie znamy. Ale uwaga, ja znam tą objętość, więc w tym miejscu mogę sobie zapisać tą liczbę. 11 razy 11 to jest 121, czyli mam 2420 równa się 121 razy h. To w jaki sposób wyliczyć to h? To jest najprostsze równanie, które już do tej pory liczyliśmy niejednokrotnie. No dzielimy przez 121, czyli 2420 podzielić przez 121 i to jest 20 decymetrów, bo w takich jednostkach to było.
Zatem odpowiedź przy zadanie dziesiąte, tutaj mamy do wyboru, odpowiedź A. 11. Objętość sześcianu jest równa 27 cm sześciennych. Krawędź sześcianu jaką ma długość? Jak to obliczymy? Przypomnijmy sobie, sześcian to jest figura przestrzenna zbudowana z samych kwadratów, czyli wszystkie tutaj krawędzie mają równą długość. My znamy wzór na objętość, to jest a do trzeciej. Zatem a do trzeciej, czyli ta objętość jest równa 27. No to jak obliczyć a? Ile to będzie? Moi drodzy, po prostu trzeba się zastanowić, jaka liczba podniesiona do potęgi trzeciej da mi 27. Oczywiście 3. Jednostki to były centymetry. Odpowiedź D. Zobaczcie, że mamy odpowiedź A, 3 cm kwadratowe, żeby to nikogo nie zmyliło. Tutaj potrzebna jest długość, więc odpowiedź D jest poprawna. No to robimy 12. Jaką długość ma krawędź sześcianu, którego objętość jest równa? Bardzo podobne zadanie. Zobaczcie, objętość jest 64 cm sześcienne. My chcemy obliczyć długość sześcianu, długość krawędzi sześcianu. Zatem a do trzeciej to jest 64. To ile to będzie a? To jest objętość. Objętość liczymy ze wzoru a do trzeciej. A to jest właśnie długość krawędzi. Czyli co do potęgi trzeciej, jaka liczba do trzeciej potęgi będzie to 64? Pomyślcie. Jeśli nie wiecie, to musicie po prostu strzelić. No nie wiem, możecie zacząć od dwójki. 2 do trzeciej, czyli 2 razy 2, 4 razy 2, 8. Za mało. No to kolejną sprawdzacie. Trójeczkę, nie wiem, piąteczkę, dziesiąteczkę. Sprawdzacie liczby, aż znajdziecie po prostu. I jaka liczba do trzeciej to 64? Mam nadzieję, że znaleźliście, że to 4 cm. B. Tym razem mamy 1000. I znów mamy obliczyć długość krawędzi, czyli a do trzeciej równa się 1000. To jaka to będzie liczba? Co do potęgi trzeciej daje 1000? 10 oczywiście centymetrów. I zostaje nam 512 jeszcze.
Czyli przykład C. Objętość mamy 512 cm sześciennych. Wzór to jest A do trzeciej i my chcemy właśnie wyliczyć tą A. Czyli A do trzeciej to jest 512. Znów musimy się zastanowić, jaka liczba podniesiona do potęgi trzeciej da mi 512. Jest to 8 cm, moi drodzy. Dobrze. Nie jest tak źle. Musicie tylko po prostu nie poddawać się i liczyć. Najprostsza metoda. Dobrze. 15 chciałabym teraz zrobić. Uwaga. Pole powierzchni całkowitej sześcianu jest równe 294 cm². Nasze zadanie jest obliczyć objętość. Jak to zrobić? Szybki rysunek pomocniczy. Co to był sześcian? Co to było? Figura, która składa się z kwadratów. Ilu? Z 6. Ta bryła to 6, składa się z 6 równych kwadratów. To skoro pole powierzchni to jest 294, to pole składa się z pól 6 kwadratów, więc na początek mogłabym to 294 podzielić przez 6. I wtedy będę miała pole jednego kwadratu. No dobrze, to zróbmy to. No w głowie tego nie obliczymy, więc jedziemy pisemnie. 294 podzielić przez 6. 29 przez 6 to jest 4 i 54 przez 6 9. 49. I zobaczcie, to jest pole jednego kwadratu. A i w jaki sposób liczy się pole kwadratu? A do drugiej. To policzę długość krawędzi wokół kwadratu. No oczywiście. Co do potęgi drugiej da mi 47? Co? Razy co? Ta sama liczba to 49. Oczywiście 7. I mamy już długość krawędzi, ale my mamy obliczyć objętość. A objętość to jest 7 do trzeciej. Czyli 49 razy 7, 343. Uj, uciekło mi z ekranu. 343 cm sześcienne. I napiszcie proszę odpowiedź do zadania, że objętość sześcianu wynosi 343 cm sześcienne. No to teraz 14. Akwarium ma wymiary wewnętrzne Długości 40 cm, 20 cm szerokości i wysokości 3 decymetry. Ile litrów wody znajduje się w akwarium, jeżeli jest napełnione do 2/3 wysokości? Ok, ja sobie narysuję rysunek pomocniczy. Wcale nie musi być on idealny, więc mogą te wymiary nie do końca pasować. Długość 40, szerokość 20. No to zrobimy tu 40, tu 20. Wysokość 3 decymetry. No skoro wszystko mamy w centymetrach, no to może sprawdźmy, czy musimy to w centymetrach liczyć, czy w decymetrach. Mamy pytanie, ile litrów. Litry powinny nam się kojarzyć z decymetrami sześciennymi, zatem zamieniamy na decymetry. 4, 2. No dobrze. Teraz ile litrów wody znajduje się w akwarium, jeżeli jest ono napełnione do 2/3 wysokości? Co to znaczy? To znaczy, że mam wysokość 2/3. No nie jest pełne to akwarium, tak? Wodę mam tylko tutaj. Tak? Do tej wysokości. Nie do samego końca. I to są 2/3 z tej wysokości. Jak to obliczyć? Ile to jest 2/3? No nic prostszego. 2/3 wysokości, czyli 2/3 z liczby, wykonuje się za pomocą mnożenia. Przypominamy sobie, można skrócić i to są 2 decymetry. Czyli te 2/3 wysokości to są 2 decymetry. A teraz musimy obliczyć, ile zmieści się, ile to będzie tej wody, jaką będzie miała objętość. No to uwaga. 4, 2 i 2/3 wysokości, czyli też 2. 4 razy 2, 8 razy 2, 16 decymetrów sześciennych, a to jest 16 litrów. Dlatego zamieniliśmy na decymetry, bo to jest wtedy dużo prościej zamienić na litry. Odpowiedź. W akwarium znajduje się 16 litrów wody. Świetnie. Dobrze. 16. A dla Was jest 17. Jedno zadanko. Tekstowe. Przeczytać, zrobić sobie rysunek pomocniczy, jeżeli potrzeba. 17 na tej samej stronie 226. No to przejdźmy do 16. Pojemnik ma kształt prostopadłościanu.
Jedna krawędź podstawy ma 40 cm. Druga jest od niej dwa razy dłuższa. No to zrobimy, że tu jest 40 cm. Druga jest dwa razy dłuższa, zatem 40 razy 2, 80 cm. Wysokość pojemnika jest o 2 decymetry krótsza od dłuższej krawędzi podstawy. Dobrze, zamieńmy na decymetry. 8, 4, o 2 krótsza od dłuższej, czyli 8 odjąć 2, 6 decymetrów ma wysokość. Zobaczcie, czytając tak naprawdę możemy sobie zapisywać i już mamy podane wszystkie wymiary. 40, dwa razy dłuższa 80 i o 2 decymetry krótsza, czyli 6 decymetrów. Ile co najwyżej litrów wody może pomieścić ten pojemnik? No to po prostu liczymy objętość, nic innego. I znów, jeżeli chodzi o litry, skoro w pytaniu mamy litry, to najlepiej liczyć w decymetrach. 4 razy 8 razy 6. 6 razy 8 to jest 48 i tutaj mogę sobie zrobić pisemnie lub w głowie. 4 razy 40 to jest 160. Dodać 4 razy 8, 32, czyli 192 decymetry sześcienne, czyli 192 litry. O to pytano nas w zadaniu, więc odpowiedź w pojemniku zmieści się 192 litry wody. Przypominam, 17 dla Was. Do usłyszenia.